Siemanko kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie na swoim kanale. Ja jestem Ospano, a to jest Życie Gangstera, czy gangsterskie życie. Chciałem podziękować Kaluchowi, dzięki któremu ta seria ma życie, ponieważ Kali pokazał mi, jak wgrywać mody, nakierował mnie na tą serię i pomógł mi ją przygotować dla was. Dlatego bardzo dziękuję, Kaluch, i mam nadzieję, stary, że zobaczysz tutaj niezłą robotę. Postaram się, wy też zobaczycie, kochani, ta seria będzie miała dużo, dużo życia. Stoję sobie tutaj moją nową postacią, która nazywa się O'Shea Hill, ale my będziemy do niego mówić Osh. Jak sama nazwa wskazuje, będziemy opierać się na grze gangsterskiej, czyli będziemy mieszać się w wojny gangów, głównie będziemy grać na South Central i będziemy kreować naszą postać na gangstera. Łatwiej mówiąc, pomożecie mi stworzyć największego gangstera w Los Santos. Witajcie, jestem. Uff. Dokonaliśmy tego, co mieliśmy dokonać. Balasi zostali wyeliminowani. I na chwilę obecną Los Santos zostaje bez większego właściciela, więc myślę, że to jest dobry moment, żebyśmy mogli w dwójkę wkroczyć i przejąć cały stan San Andreas. Tak jak to planowaliśmy, będąc w Liberty City.
Wspaniale. Tylko niestety dla ciebie zabraknie miejsca w tym planie. Na kolana.
Co? O co chodzi?
Na kolana, nie będę się powtarzał.
Aha, więc sobie tak to uknęliście?
Zwykłe interesy.
A to kto to? Mhm.
Okej, panie Yoshio, jest pan aresztowany. Dobra, chłopak.
Nie mam nic więcej do powiedzenia.
Dobra, chłopaki, zakuwam go. Dobra, wstawaj z tych kolan. Dobra, uwaga na łeb.
Dobra, teraz dokumenty, tak jak się umawialiśmy. Ale co to ma znaczyć?
Co się tutaj dzieje? Co wyście zrobili do cholery? Co to miało być? Kim wy cholera jesteście?
Panie Yoshio, jest pan aresztowany oraz szykuje się dla pana dożywocie.
I na co ci to było?
Cześć moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale i witam w serii GTA 5 Życie Gangstera, drugi sezon. W ostatnim sezonie byliśmy O'Sheą Który wywodził się z biednej dzielnicy i chciał zostać największym gangsterem na świecie. Jakiś czas temu doszło do sytuacji, gdzie O'Shea miał się spotkać na spotkaniu z swoimi przyjaciółmi. Niestety został oszukany i został pojmany przez FBI, a tamci, którzy go wystawili, zginęli. Aresztowali O'Shea, wsadzili go do swojego suburbana, po czym chcieli go zawieźć do swojego aresztu federalnego, gdzie miał już spędzić resztę swojego życia. I na tym kończą się oficjalne informacje, bo nigdzie nie ma podane, co dalej stało się z O'Sheą i cały świat zastanawia się, co się właśnie stało z tym gangsterem, który jakiś czas temu zrobił wielki szum w stanie San Andreas. No właśnie, pytanie, O'Shea, gdzie ty jesteś? A w nowym sezonie chciałbym, żebyście wszyscy poznali Leonardo, który właśnie nielegalnie przybył do wybrzeża Stanów Zjednoczonych.
Serdecznie przez te drzwi prosto. Tutaj, przez te drzwi prosto.
Ja pierdolę.
Limuzyna podjechała. Panowie, wsiądźcie już do transportu.
Kapitanie Kinol, poprowadzę jednostkę transportową.
Zabezpieczam więźnia.
Jeszcze jeden policjant do przodu niech wejdzie.
Jeszcze... Dobra. Idę na czołg konwoju.
Dobra.
Więzień zabezpieczony i zamknięty.
Dobra, no to lipa. Teraz już tylko nie wiem. Nie wiem, kto nas może ocalić. Jeszcze chwilę temu odbijaliśmy list tego konwoju, a teraz sami jedziemy.
Z tyłu osoba już jest zapięta, możemy ruszać.
Uff. Nie wydam panu w życiu, no co wy, to jest wyrok śmierci wtedy. Wyrok śmierci. Siemano, fajnie was powitać w nowym odcinku z nowego sezonu GTA 5 Życie Gangstera, trzeci sezon, OG sezon. Na samym starcie rzućcie mnóstwo łapek w górę, tak żeby ta seria miała miejsce i już od razu powiem na samym początku 3000 łapek i jutro pojawia się kolejny odcinek, ale pod warunkiem, że te 3000 łapek wbijecie do godziny 24, więc klikajcie łapę, nie bądźcie obojętni, a już jutro pojawi się kolejny odcinek z tej serii. Wszystko od was zależy, czy ta seria będzie żyła, więc łapa, łapa w górę. Wiem, że lubicie mojego wąsa. Włosy są gangsterskie, tak jak ta seria i pewnie zauważyliście naszą nową postać, która ma na imię Dwayne. Dwayne jest naszym nowym ziomalem na ośce. Oczywiście otaczają nas zielone barwy, Grove Street, i co ja gadam, czy Families. Families, Families. I w tym sezonie, tak jak obiecałem, będzie zupełnie inna energia. Wracamy do korzeni, żadnych amerykańskich gangsterów z zagranicy, tylko prawdziwy ziomek z chuda. Co się będzie działo w tym sezonie, to już zależy od was. Chciałbym z wami zawiązać jak największą interakcję, przyjaciele, więc dawajcie wszystkie pomysły w komentarze, dawajcie mi mody na ubrania, mody, które chcecie zobaczyć, dawajcie mi skrypty gangsterskie.
To kto będzie chronił całe miasto i nas?
Przed czym?
Nie ochronimy się przed syndykatem teraz, czego nie rozumiesz?
Syndykat? Boże.
Przyjdą tutaj.
O co tutaj chodzi? To nie jest prawda. Nie, to jest sen, to jest sen. To jest sen, sen, to jest sen, to jest sen!
To nie jest sen.
To jest sen!
Nie tym razem, rozumiesz?
Sen!
Nie wiem, sprzedać ci lepę, żebyś się obudził, że postanowisz sobie, że nie, to nie jest sen, to nie jest jak inne sny, to wszystko dzieje się tu i teraz, zrozum to, dobra?
Chcesz mi powiedzieć, że ja jestem w to zamieszany? Że...
Od początku.
Nie celuj do niego. Co to?
Jak jestem w to zamieszany? Co jest?
Co to było?
Co?
Co?
Logan?
LG?
Logan, co jest? Wow!
Co się dzieje?
Co się dzieje? Wow, ghost!
Ghost!
Ghost! A!
Chyba potrzebujesz wsparcia.
Chłopaki, ghost!
Teraz wszyscy przeciwko Ghostowi.
Zabijcie go! A! Tyka nie! Chować się przeszkody! Schować się za coś! A! Quick J, nie! Nie! Panowie! Zabijcie go! Musimy go dopaść za wszelką cenę, rozumiesz?
Dawaj, dawaj.
Podchodzę go.
Jazda na niego! O, Shia, nie! Nie! Gdzie on jest? Wow! O, o. Nie, Leo! O, dostałem! Krwawie! Krwawie! Logan! O!
Po sprawie.
Roxon, widzowie! Roxon! Rox! Ty żyjesz! Ratuj!
Dobra, wstawaj, stary.
Logana! Ratuj!
O Jezu.
Ratuj Logana!
Tu.
Dasz radę, proszę cię, wytrzymaj chwilę. Zaraz tu będzie pomoc.
Masz zastrzyk!
Nie będzie.
Użyj zastrzyku!
Nie. Poczekaj, czekaj. Zostaw mnie, zostaw mnie.
Masz zastrzyk, użyj zastrzyku na sobie.
Rax! Rax!
Zostaw mnie!
Weź mój zastrzyk!
Zamknij ryj na chwilę.
Rax! Daj mój Leonardo! Daj szybko mój Leonardo, szybko!
Nie ma opcji, człowieku, nie zostawię cię tutaj.
Weź mój zastrzyk, Rax. I daj...
To nie ma sensu.
Daj Leonardo!
I tak zginiesz.
Daj Leonardo! Logan! Logan!
Masz.
Nie! Nie dawaj mi zastrzyku, Logan! Uratuj się! Logan, nie! Logan!
Zajmij się moim dzieckiem.
Logan, nie, proszę! O nie! Logan!
Logan nie żyje.
Wait.
Poświęcił się dla mnie.
Syreny.
Panowie, uciekajcie!
Jeszcze bomby. Uciekajcie, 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 biorę go.
Uciekajcie! Nie, Rax!
Bierz go!
Rax, nie, czekaj, Rax!
Stary, nie zostawię cię tutaj, rozumiesz?
Bierzemy się.
Rax, weź Oshię, pomóż Leonardo, uciekajcie,
Nie.
To jest nienormalne, człowieku, ty...
zaufajcie mi! Uciekajcie!
Nie.
Jak uciekajcie, no...
Uciekajcie! Uciekajcie! Uciekajcie!
Nie możemy cię zostawić!
Uciekajcie!
Nie zostawię cię, rozumiesz?
Nie możemy cię zostawić!
Wiemy, co on robi.
Uciekajcie!
Panowie, wiemy, co on robi.
On ma rację.
Uciekajcie!
On ma rację.
Dobra, panowie,
Kurwa.
Już!
uciekamy.
Logan! O.
Ten nie żyje. Ten nie żyje. Ten w masce nie żyje. On żyje!
Dawać medyków, on żyje.
Dawajcie medyków, szybko.
Ciężkich lat. Kiedy ktoś mówi, że nie wierzy w piekło, powinno zamknąć jego w Alcatraz i przywrócić wiarę w zło. W ludziach wyłoniono wszystko, co najgorsze i najplugawsze. Rządzą tutaj tylko instynkt przetrwania i żądze. Zero litości i człowieczeństwa. Nadzieja zamknięta szczelnie w czterech ścianach próbuje stawić czoła demonom ludzkich słabości i granic wytrzymałości. Było tak blisko, jednak to wciąż za mało. Trzeba przygotować się na więcej. Nadchodzi nowy czas. Bardzo trudny czas. Czas na życie gangstera.
To bardzo się mylisz.
Nie mylę się. Pain, to ten czas. Nie pozwolę, by całe miasto zginęło. Żeby ktokolwiek więcej zginął. To ty zginiesz. Nie pozwolę ci nikogo więcej zabić. A wiesz dlaczego? Bo to jest koniec tego wszystkiego. Pain! Teraz! Wybacz! Dobra. Salsa, jesteś gotowy?
Chodź szybko.
Dobrze. To jest ten czas. Czas umierać.
Pain! Zabieram ci moc, Pain.
Twoja moc należy do mnie. Pain, posłuchaj mnie. Słyszysz?
Co ty mi robisz? Dlaczego?
Oddaję ci twoje życie. Ale zabieram technologię. Musisz żyć. I dotrzymać swoją obietnicę. Musisz ją kontynuować. Znikaj stąd, Pain! Salsa teraz! Gin, ojcze!
Kocham was, bracia.
Jacob! Teraz!
Do zobaczenia.
Jacob! Teraz! Teraz, Jacob! Weź mój rewolwer! Teraz! Zabij go! Teraz, Jacob! Teraz!
Tak, Dwayne.
Tak! Uciekaj!
Wayne. Kocham was, bracia. Wiecie o tym, prawda?
Dziękuję wam.
Nie, proszę!
Wayne.
To była przyjemność.
Dwayne! Dwayne, chodź ze mną!
Do zobaczenia, bracia.
Do zobaczenia.
Dziękuję. Dziękuję za wszystko.
Chłopaki! Nie, proszę!
Dziękuję wam za wszystko, przyjaciel. Mój synu.